Gdybym mógł sobie pozwolić na pewnego rodzaju poczucie humoru, to bym powiedział, że wścibscy są strasznie, no bo zajmują się wieloma tematami, od biznesu począwszy <laughs> poprzez politykę, zdrowie i tak dalej i tym podobne. Panowie, no to generalnie okazuje się, że was chyba interesuje wszystko. Dlaczego?
Program nazywa się 100% biznesu, więc staramy się poruszyć tutaj wszystko, co w naszej głowie w aktualnym czasie jest interesujące i będziemy poruszać po kolei każdy aspekt naszego życia.
Kontakt z ludźmi przede wszystkim, tak, stały jakiś, kontakt ze środowiskiem i wzajemne oddziaływanie środowiska, polityki i człowieka <clears throat> na siebie, tak? I to tworzy jak gdyby różne interakcje i obserwując te interakcje, będąc w tych interakcjach wewnątrz, obserwując je z zewnątrz i z wewnątrz, wiele rzeczy się zauważa, tak?
Czy taki system naczyń połączonych, tak?
Tak, to jest system naczyń połączonych, można powiedzieć, tak jak powiedziałeś. I to nasuwa pewne przemyślenia i wysnuwa się na podstawie tych przemyśleń, często bardzo tylko opartych o ciągi logiczne zwykłe, no, jakieś tam wnioski.
Okej, no to sprawdzamy w takim razie, co im teraz chodzi po głowie. No to proszę bardzo, udowodnijmy, że coś, co by się wydawało na pozór nie łączące się z biznesem, a jednak się łączy, bo jest to ten układ tych naczyń połączonych właśnie. O czym dzisiaj będziemy rozmawiać?
No, każdy z nas jeździ, albo nie prawie każdy, no, ale jeździmy samochodem. W związku z tym to jest kolejne utrudnienie w naszym życiu, które tutaj niedawno weszło. Tutaj pozwolę, żeby Sebastian pierwszy się wypowiedział.
Fakty są takie, że w czerwcu 2021 roku, czyli 2 lata temu, zmieniono przepisy ruchu drogowego w bardzo ważnym zakresie, bo dano szerokie uprawnienia pieszym, rowerzystom, ludziom jeżdżącym na hulajnogach tak zwanych, bardzo szerokie przywileje na przejściach dla pieszych, na tych przejazdach rowerowo-hulajnogowych. I z czym to się zaczęło wiązać? Możecie wpisać w Google drastyczny wzrost wypadków i ofiar śmiertelnych, w ogóle ofiar wypadków na przejściach dla pieszych i dailydrive.pl. Kryptoreklama, tak, tutaj od razu się pojawiła, no ale to powołuje się na ten portal, więc trzeba. I zanotowano w dwóch okresach, był to okres styczeń, maj 2021 rok i odpowiedni okres roku 2022, styczeń, maj. I w tych okresach dwóch wzrost wypadków, ofiar śmiertelnych i ludzi pokrzywdzonych w tych wypadkach, czyli rannych, średnio 30%. Czyli te przepisy podniosły ilość ofiar na przejściach dla pieszych ogólnie o 30%.
Ale to, wiesz, to przepisy przepisami, ale być może ich interpretacja przez pieszych czy przez kierowców jest niewłaściwa w takim razie, bo skoro mamy tak duży wzrost, no to skąd się on bierze?
Uważam, że z samego właśnie znów ciągu logicznego, z tej logiki, to jest to przepis absurdalny. Już przed jego wprowadzeniem był to przepis absurdalny i jest to przepis absurdalny, ponieważ wystarczy tylko tutaj powołać na zwykłą fizykę, tak, naszą wagę i wagę jakiegokolwiek pojazdu, kto szybciej może się zatrzymać po prostu, kto szybciej jedzie, jaka jest masa nasza, tak? I no jest po prostu odwrócili całkowicie tutaj jak gdyby logikę fizyki. Tutaj tylko w oparciu o zwykłą fizykę no mamy absurd, gdzie człowiek, który może się zatrzymać dosłownie w miejscu w każdej chwili, nawet rowerzysta tak samo, no to jest proces hamowania jest bardzo krótki, hulajnoga tak samo, no ale to skupmy się na pieszych, właściwie w jednej chwili i mamy do tego samochody ważące 2000 kg, 3000 kg, czy ciężarówki już ważące kilkanaście albo kilkadziesiąt ton nieraz i wymusza się dosłownie na kierowcach tych pojazdów zatrzymanie się w miejscu nieraz, ponieważ pieszy wychodzi, idzie sobie chodnikiem i nagle mu się coś w głowie po prostu, takim mówię, abstrahuję już, jaki <clears throat> w głowie mu się coś tam ubzdzi, tak mówiąc kolokwialnie, i on chce iść do sklepu po przeciwnej stronie i wchodzi na to przejście, nie patrząc w ogóle, mimo że ma taki obowiązek, ale to już tak jest w podświadomości zakodowane przez ten krótki czas nawet obowiązywania tych przepisów, że on wchodzi na to przejście i w ogóle nie patrząc prosto pod samochód.
W ułamku sekund.
I to nie jest tylko jak gdyby moja obserwacja, tylko to są obserwacje ludzi, z którymi ja wielokrotnie już rozmawiałem na ten temat, poruszaliśmy te tematy, że każdy miał tak zwane te bliskie spotkania z trzeciego stopnia z pieszym, z rowerzystą, prowadzącym hulajnogę, jeżdżącym na hulajnodze i każdy miał takie same odczucia, że nagle po prostu na przejściu pojawił się pieszy, nagle gdzieś samochód, który nawet gdzieś tam z drugiej strony jechał, po prostu czy z przeciwnej, czy na drodze dwujezdniowej, dwupasmowej, nie mógł wyhamować, bo tego pieszego po prostu nie widział. I tych przypadków takich to moglibyśmy o tym rozmawiać po prostu bardzo, bardzo długo, nie?
No, moglibyśmy długo rzeczywiście, jeżeli chodzi o interpretację, to pewnie piesi mają swoją rację, rowerzyści swoją, kierowcy swoją, ale no, potem chyba zmieniono trochę tutaj, jeżeli chodzi o ten przepis, bo ci piesi zaczęli rzeczywiście bezmyślnie. Ja sam jestem pieszy, ale ja się z kolei boję, że to może się coś ubździć albo nie ubździć w głowie kierowcy. Czasami, kiedy nie jestem, kiedy jestem po tej drugiej stronie, czy on się w ogóle zatrzyma, bo też skądś się te przepisy wzięły. Więc
Ja cały czas mówię, że w Polsce tak, no, są tworzone przepisy nie dla ludzi, tak, nie dla tutaj rodowitych mieszkańców, tylko no, to jest przepis kompletnie absurdalny, ponieważ, no mówię, jest wbrew prawom fizyki, to jest raz, ale jest też wbrew zwykłej logice, tak, no, to co już powiedziałem, nie będę się powtarzał. Poza tym no, sama statystyka zawsze nam broni wszystkiego, tak? No i tu statystyka jest bezwzględna, bo o 30% w ciągu tylko roku, gdzie ludzie jeszcze trochę uważali, a ludzie będą coraz bardziej, nazwijmy to, rozbestwieni na tych przejściach, bo przepisy zwalniają od myślenia, bo robimy coś machinalnie, tak? Nas nauczono jeszcze w szkołach, że zawsze musimy spojrzeć w lewo, w prawo, z powrotem w lewo, jeszcze często rękę podnieść, że wchodzimy na przejście, tak?
I jeszcze raz.
Teraz idzie i bezpośrednio skręca i wchodzi prosto pod samochód, w ogóle nie patrząc. To niesie podwójne konsekwencje. Raz, że jest ofiara tego wypadku, ale drugą ofiarą też jest sprawca. Dlaczego? Dlatego, że sprawca w tej chwili przy tych przepisach właściwie nie ma żadnego wytłumaczenia, bo nikt nie będzie badał później, często nie ma kamer, jak doszło do tego wypadku, czy to pieszy po prostu wszedł nagle, czy wjechał ktoś nagle, tylko już jesteś sprawcą od momentu, kiedy doszło do takiego zdarzenia i za to odpowiadamy. I o tym jak gdyby nikt nie myśli, nikt nie mówi o tym, ale ci ludzie, często właśnie ci sprawcy, którzy są tak naprawdę sprawcami całkowicie nieumyślnymi, jest to całkowita wina tej ofiary, takiej potocznie nazywanej. I <clears throat> taki człowiek musi odpowiadać karnie, często później cywilnie musi jakieś płacić odszkodowania ofierze tej wypadku.
No, ma zniszczony na jakiś czas w ogóle życiorys, tak? O tym się w ogóle nie mówi. I teraz należy się zastanowić nad tym, o ile już wzrosła właśnie liczba tych sprawców, ale którzy też moim zdaniem są ofiarami. I to napędza jak gdyby całą machinę tą po prostu prawno, policyjno, prokuratorsko-sądową.
No właśnie, bo ja bym chciał się dowiedzieć jeszcze, czy macie jakiś pomysł na to, żeby to zmienić?
Tak, no oczywiście, że tak. Powinniśmy wrócić do przepisów jeszcze bardziej restrykcyjnych w dobie dróg dwupasmowych, rond, tych prawoskrętów, w ogóle tego wszystkiego, co się dzieje, a szczególnie przejść gdzieś na drogach takich jak krajowych, tak zwanych, dwujezdniowych, gdzie są przejścia, gdzie jest 90 km na godzinę, gdzie nie ma ograniczeń do 50-70. Podaję tu przejście takie przed wiaduktem w Rajcu, bo ja akurat tu mieszkam, jest właśnie 90 na godzinę i jest tam przejście dla pieszych, gdzie po prostu no, przy 90 na godzinę, gdzie samochód może jechać, nawet uważać, ktoś może nie zauważyć, bo będzie jechał tir z przeciwka i akurat za tym tirem ktoś może wyjść na to przejście, a z drugiej strony jedzie samochód 90 na godzinę, drugi tir na przykład. Nie ma szans wyhamować.
To ja Ci tu wtrącę jeszcze, bo jeszcze jak mówisz tutaj, że poza miastem dla te przejścia, tak, no to skąd akurat też, czy to jest w ogóle ekologiczne, żeby, nawet względem ekologii, żeby tiry, czy w ogóle zatrzymywać 30 pojazdów po to, żeby ktoś przeszedł i dlaczego akurat te pasy, te przejście jest w tym miejscu, a nie w innym, tak? Bo bardzo często są po prostu tam, gdzie jest możliwie prosto, robią pasy. Jak nie mogą, jak nie ma zakrętu, to jest linia ciągła, jak nie ma linii ciągłej, to jest przejście dla pieszych, czyli po prostu utrudnienie ludziom, żeby coraz wolniej jeździli.
Moim zdaniem pieszy powinien w ogóle wchodzić na to przejście, czy przy tych przepisach, czy przy tych przepisach, które by były, czy mogłyby być, dopiero jak zobaczy, że samochody stoją. Ten pierwszy samochód z jednej i z drugiej strony w kierunku przejścia po prostu powinien być zatrzymany.
Rozumiem.
Pieszy jeszcze powinien, może na nie wszystkich przejściach, gdzie są światła, to nie, ale tam, gdzie nie ma świateł, to on podnosi rękę, upewni się, że te samochody stoją i wtedy przechodzi. I wtedy na pewno byłby po prostu spadek zdarzeń drogowych o 30% w drugą stronę. W tej chwili jest to w tą stronę, a z tego, co gdzieś tam też jakieś tam źródła podają, to w tym roku będzie jeszcze więcej tych wypadków.
Norbert, bo ja będę za chwilę puentował.
To znaczy tak, z jednej strony jestem zadowolony, że ta kultura jazdy się zmienia, chociaż to nie, ona się zmienia już od 20 lat, czy od 30, bo można zauważyć, kiedyś to w ogóle pieszy się kompletnie nie był widoczny i kierowcy się nie liczyli, tak, z pieszymi. Ja sam osobiście też nie zwracałem, Znaczy, <laughs> bałem się, żeby nie przejechać, ale to nie było takiej kultury, jak teraz jest. Ale ta kultura się pojawiła już przed tym przepisem. Natomiast, no mówię, ten przepis jest też przynajmniej, żeby ten pieszy, dochodząc do przejścia, powinien się spojrzeć w lewo, w prawo i dopiero wtedy ruszyć, ale nie bezpośrednio, kiedy to wchodzi, nie myśląc, i te przepisy jakby wmawiają ludziom, że nie myśl, bo kierowca za ciebie pomyśli, tak? Więc bardziej uważam, że odpowiedzialność powinna spoczywać, przepisy i kary powinny być dla kierowców, ale również w dużej mierze powinny być dla pieszych. A często jest jeszcze takie coś, że jest dużo, dużo ludzi chodzi przy pasach dla pieszych, no to ja bym musiał cały czas się zatrzymać, bo nigdy nagle nie wiem, kiedy ta osoba dojdzie. A więc dla mnie to byłoby takim sygnałem dobrym, że obejrzenie się w prawo, w lewo, to znaczy, że jest sygnalizacja, że on będzie zamierzał wchodzić, zamierzał, a nie już wszedł.
Rozumiem.
Ja jeszcze tutaj odnośnie takich przepisów ruchu drogowego, bo ja jeżdżę też już sporo lat, mam prawie wszystkie kategorie, ale i jest dla mnie utrudnianie kierowcom jakby życia i przez zmniejszanie prędkości. Uważam, że kierowca jadąc poza miastem 100 km na godzinę, być może dla których to jest w ogóle, dużo ludzi to skrytykuje, bo to jest, nie wiem, prędkość nieosiągalna. A Żuk jeździ 100 km na godzinę, który produkowany był, nie wiem ile, 60 lat temu. 100 km na godzinę jadąc poza terenem zabudowanym, jeszcze jak jest pogoda, znaczy w terenie zabudowanym, ale poza miastem, jest dużo lepiej moja czujność niż 50 km na godzinę, co mnie to usypia. Ludzie stają się, nie kontrolują tej jazdy tak jak powinni, mniej czujni się stają i albo wywołują też nerwy wewnętrzne, że czasami ktoś zbyt wolno jeździ i kierowcy próbują na wszelką cenę go wyprzedzić tą osobę i powodują wypadki. Dodatkowo patrząc cały czas na zegar, na prędkościomierz, to ja nie kontroluję, czy ktoś wchodzi, czy ktoś idzie, tylko myślę cały czas o prędkości. I jeszcze jedno, co mi chodzi po głowie, to nawet dzieci moje, które są małe i jeszcze nie rozumieją takich rzeczy o przepisach ruchu drogowego, to z jakiegoś powodu nie chcą jeździć wolno. Jak jadę wolno, to tata, co tak wolno jedziesz? Tata, szybciej. No to tak jakby kazać człowiekowi iść 3 km na godzinę, zamiast jak to średnia wynosi 5-6. To jest wbrew naturze. Człowiek chodzi 5-6 km na godzinę, a nie 3. Tak samo uważam, że jest jakaś prędkość taka, która jest taka komfortowa w jeździe, no bo w mieście to więcej spowalniaczy, tylko nie takich króciutkich, tylko tych dłuższych w samym centrum, rozumiem. Ta 30 czy 40 km w samiutkim centrum, zgadzam się. Natomiast bardzo dużo jest takich miejsc, gdzie są dwa pasy, nie ma żadnych przejść, nie ma niczego i każą jechać 50 na godzinach, a to jest, to się gryzie po prostu.
No ale to też się bierze stąd, że no nie brakuje takich, którzy po prostu wariują, tak? I wariowali, więc...
Ale to zawsze to było, jest i będzie i to powinno być bardziej monitorowane za pomocą kamer, takich rzeczy, a nie takie rzeczy, że Osoba, która zamiast 50 na dwa pasy w jedną stronę jechał 80 i to jest przestępca drogowy.
Rozumiem.
Też uważam, że to powinny być przepisy w jakiś tam sposób zmienione, bo ta szybkość 50 jest może nie za wolna, bo ona jest na pewno z jakiejś tam, z jednej strony patrząc, to jest to dobre, z drugiej strony patrząc, co robią szczególnie kierowcy tirów, gdzie się jedzie 50 na godzinę i się przestrzega tego przepisu, a on siada po prostu na ogonie tak zwanym i jedzie za tobą 2-3 metry. I jakie to jest bezpieczeństwo? Niby ten przepis też zaostrzono kary, gdzieś tam wyeksponowano, ale tak w zasadzie patrzę, to nikt tego nie pilnuje. No to są takie absurdy, ale z tymi pieszymi to jest przepis natychmiast do zmiany i to po prostu, nie wiem, powinno być zrobione w tym zakresie albo referendum, albo powinny być jakieś wnioski klubów parlamentarnych i
Jeszcze jakbym mógł dopowiedzieć na koniec.
dużo, dużo nagadaliśmy akurat w tym
<laughs>
No dużo, dużo,
temacie.
Jeszcze ja bym chciał też spuentować, bo tutaj jeśli nas w rodzinie czy gdzieś się coś przydarzy, jakiś wypadek, to wtedy być może zmieniamy też tok myślenia, ale na przykład tak jak ja mówię, tu bardziej o prędkości.
dużo, dużo. Ja tak mam. Ja tak mam.
Ale z kolei jeśli podchodzilibyśmy do tego, żeby wszędzie widzimy zagrożenie, to tak naprawdę nie powinniśmy wchodzić do oceanów, bo są rekiny. Nie powinniśmy, może powinniśmy wycofać w ogóle samochody, bo wtedy byłoby dużo bezpieczniej. I jeśli tymi tokiem, no to mówię, nic nie powinniśmy robić, tylko i zawsze te wypadki były i czy, no wszystko, tak, co byśmy na każdym kroku musieli się wszystkiego bać. A jeszcze co bym zrobił, to bym zlikwidował poza miastami przejścia dla pieszych, poza miejscami, gdzie jest kościół czy szkoła, powiedzmy, bo są często w lasach i dlaczego akurat w tych miejscach? To tyle.
To ja teraz szybko spuentuję, bo oni jeszcze mogliby długo, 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 długo. Temat na pewno poważny, to ja sobie pozwolę na koniec na taki żarcik. Był to odcinek po przejściach.